Siemanko, witam wszystkich na moim kanale w kolejnym materiale. Dzisiaj wybieramy się na zawody Chub Challenge do Peterborough, także godzinka jazdy przed nami. Jest wcześnie rano, jest gdzieś w pół do piątej, około w pół do piątej, jak dobrze nie mylę się, dlatego jeszcze mega ciemno. Słabo wszystko widać, jak widzicie. Jeszcze jesteśmy u, u mnie pod domkiem, także pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale. A no i co, nie przedłużam, lecimy, lecimy jeszcze zatankować auto i udajemy się na miejsce, jest gdzieś godzinka drogi, jak wspominałem, także zabieramy się i widzimy się na miejscu, także piona, pozdro. Także już wbijamy się na stację, tankujemy i, i będziemy cisnąć do Peterborough. Także jeszcze jakieś półtora godzinki drogi. Nie sugerujcie się czasem, czas jest polski. Także będziemy gdzieś chwilę po szóstej. Jak widzicie, na drogach jest dość spory ruch, jak na niedzielę piątą rano. Troszeczkę jestem w szoku, że taki ruch jest. Ale co, no lecimy, lecimy. Jeszcze kawałek drogi przed nami, także do zobaczyska na miejscu. Zaczynamy imprezę. Także próbujemy. No, były pierwsze okonki.
Nie. Jeszcze nic. Siemanko, witam. Ja już na zawodach. Pierwsza rybka już na koncie, niestety niewymiarowa. Okonek taki z dziesięć centymetrów. No trochę więcej, tak dziesięć piętnaście. Wymiar okonia dwadzieścia w górę, kleń dwadzieścia w górę i szczupak pięćdziesiąt w górę. Także polujemy dalej. Jak na razie no miejscówki ciężkie, ciężko dostępne, ale nie poddajemy się, także do, do później. A ja tu się wspinam dalej.
Będzie wymiarowa rybka. Pięknie. Mam nadzieję, że będzie dwudziestak. Mm. Piękny garbik.
Dwa okonie. Niestety nic mi to nie daje. Potrzebuję klenia. No siemanko, witam ponownie. Eee, do końca zawodu jeszcze jakieś dwie i pół godzinki, trzy. Ja póki co tylko e, trzymiarowe okonie. Niestety fajna kluska spadła, taki trzydzieści, trzydzieści pięć plus bym powiedział nawet. Niestety spadł. Z tego co się orientowałem, to na tamtą chwilę była to największa ryba zawodów, która także, no niestety, no nie zawsze, nie zawsze jest się na szczycie, że tak powiem. E, próbujemy dalej, walczymy jeszcze, jeszcze tutaj dwie i pół godzinki, jak powiedziałem, zostały, także jeszcze może coś fajnego się uda. Także teraz skupiamy się na, na kleniu. Jakby nie było, jest to e, główny cel dzisiejszych zawodów. Zobaczymy, zobaczymy. Może, może się uda. Także ja lecę dalej. Wytrzymajcie się i widzimy się później. Piona.
Zostaną rozlosowane wśród wszystkich uczestników, którzy wzięli w dzisiejszych zawodach udział.
O,
Czyli wszyscy są wygrani.
Naszą hostessą jest dzisiaj Ania.
Hostessa.
Za siódme miejsce Pepsi puszczę.
No, pierwszą osobą, która wygra
Ja zawsze wygrałem takie
woblera.
O, zawsze ma farta, kurwa, no.
Ale kleniowy?
E, myślę, że na siedemdziesięcioparocentymetrowego.
I patrz, patrz kogo wylosuję, Wysocki.
Rafał Chlebek.
Cześć,
A, dziękuję bardzo. Sam siebie nie nagram, głupio trochę.
A teraz zestaw gum West.
Ty, Rafał, ty, ty, żebyś ty połowił przez ten rok jeszcze z tym wszystkim.
Nie, nie, ja, ja się nie tykam.
Biorę ciemno.
Ja jestem organizatorem.
Ja mam tyle, że kurwa człowieku za dwa dni się będę kopał.
Rozdajcie biednym.
Daniel Borys.
Uuu, proszę bardzo.
Panowie, uwaga, bo jadą cicho biegi.
A, no to dobra, ma.
Niestety na rozmiar koszulki nie miałem wpływu. Jest to nasz sponsor firma Krau. I leci do...
Jak to M K, to nie do mnie.
Grzegorz Bodziachowski.
Grzegorz Bodziachowski.
Ej, specjalnie przykleiłaś się do palca, widziałem.
Dobrze, ostatnim, ostatnim gadżetem jest taka ładna dziewczyna.
O.
Też firma Krau.
A ja też tam jestem czy nie?
Proszę?
Ja też tam jestem?
Ja też tam jestem.
Może sprawdzić po.
A, bo jakoś dziwnie kurwa mnie nie trafiasz.
Marcin Ozimny.
Ozimina!
O,
I nie ukrywam, że akurat rozmiar chyba trafiony.
To już wszystkie, nie?
O człowieku, zobacz, masz
Na paliwko się
Oj,
Ja wiem, jak skoczyłeś kurwa w tym.
Miałem być piąty.
No błąd, no błąd, no mój błąd, no co zrobić, no. Wybaczycie mi to kiedyś.
Bo mi zgasłem.
Gratuluję.
Aparat jest, o, jeszcze raz.
Dziękuję, dziękuję.
Piąte miejsce. Marcin Ozimina z wynikiem jeden szczupak siedemdziesiąt sześć centymetrów.
siedemdziesiąt sześć centymetrów.
Gratulacje. Dawid, stań tam z Marcinem jeszcze. Czwarte miejsce.
Daniel, bateria ci siadła.
Sławomir Mikołajczak z wynikiem trzech okoni, łącznie piętnaście punktów ze średnią dwadzieścia jeden centymetrów.
Ale miło. Gratuluję, Sławku.
Dziękuję bardzo.
Naciągane to chyba.
No to teraz zaczniemy od podium, które jest bezapelacyjne i bezpomyłkowe. <laughs> Trzecie miejsce z wynikiem trzech okoni, piętnastu punktów, ze średnią dwadzieścia jeden centymetrów i sześćset sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć coś tam po przecinku. Rafał Chlebek.
O kurwa.
Brawo!
No i dalej już nie nagram.
Zrobisz tak.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Dziękuję.
Już jest. Już jest. Życie jest niesprawiedliwe. A ty myślisz, że po co syna na ryby wożę?
Drugie miejsce
No myślał, że wędkę mi szykujesz.
z wynikiem trzech okoni, piętnastu punktów i średnią dwadzieścia osiem centymetrów z przecinkiem ponad Daniel Zawiślak.
Brawo! Dziękuję, dziękuję.
Gratulacje.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo.
Sławciu, oddam ci. Napiłem się dzisiaj z niego, kurwa, zobaczysz.
Trzymamy cię za słowo.
Ty to już nie gadaj, bo jestem zawielony.
I bezapelacyjnym dzisiejszym zwycięzcą jest po pewnych perturbacjach gość, który w połowie zawodów miał około klenia dwadzieścia sześć centymetrów, ale nie został zaliczony, bo był bez karty. Ale zreflektował się, jako jedyny złowił klenia o długości dwudziestu jeden centymetrów i zwycięstwem jest, jest Grzegorz Bodziakowski.
Brawo!
Ryba życia.
Brawo! Ty ryba życia, ja dziewiętnaście, kurwa, myślałem, że go będę deptał, kurwa.
Pierwszy, że pierwszy raz tu wędkował.
Zrobiłem tego dziewiętnastego.
Kurwa, mi trzydzieści trzy spać gdzieś tak.
Daniel!
I gratulacje.
Daniel! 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 Ten kolega pierwszy raz tu wędkował, nie?
Który? Przecież on tu trzy nocki zrobił ostatnio, kurwa, człowieku.
I ostatnim wynikiem w dzisiejszych zawodach jest oto trofeum za największego klenia i nagroda.
Kleń większy niż ten.
Nie mam już wyboru, Grzegorz Bodziachowski.
Brawo, Grzesiu.
Kurwa, marzyłem, marzyłem o tym kleniu, naprawdę.
Wydubałeś tego drugiego. Nie wiem, czy to nie był Photoshop, ale dobra, niech ci będzie.
Brawo!
Tym można zdjęcie zrobić.
Dzięki. Czy ma ktoś zdjęcie tutaj ze wszystkimi wynikami?